Dobar dan.
Hello, ciao.
My wybraliśmy z Rovinj do Puly.
Tak.
Jechać czterdzieści prawie pięć.
No, czterdzieści minut z Rovinj do Puli, gdzie namierzyliśmy tam jakiś bezpłatny parking, z którego do Starego Miasta spacerem jest jakieś trzynaście piętnaście minut, więc może nawet zaznaczymy to na mapie, jeśli będziecie zainteresowani, jeśli parking okaże się tego warty. E, I co zamierzamy? Najpierw Stare Miasto.
Tak. Tak naprawdę nie zamierzamy <laughs> nic takiego. Nie ma u nas jakiegoś planu, co musimy zwiedzić, jakie restauracje i tak dalej.
Nie.
Wszystko będziemy na bieżąco.
Brak przygotowania.
Tak.
Typowy dla tego kanału. <laughs>
Tak. Nie mamy czasu, nie mamy sił na to, żeby, <laughs> żeby to wszystko robić.
Ale dla usprawiedliwienia powiem, że nie mamy sił, bo po prostu mieliśmy bardzo ciężki tydzień w pracy i to nie jest ironia, bo oboje mieliśmy naprawdę dużo wyzwań takich stresujących i to dosyć mocno, więc ten tydzień odbił się na nas naprawdę dużą czykawką, a też jesteśmy trochę smutni, chociaż staramy się o tym nie myśleć, bo następny tydzień już od poniedziałku, a dzisiaj jest sobota, zapowiada się pochmurno i nawet trochę deszczowo znowu, a mieliśmy ochotę na jakieś poplażowanie czy coś takiego, więc być może będziemy musieli też zmienić jakieś plany, no ale cóż, zobaczymy.
Bardzo aktywny weekend. Dzisiaj próbujemy, tak?
Tak.
Przynajmniej jedno miasto. Zobaczymy, może coś jeszcze pokażemy dodatkowego, ale nie obiecujemy.
Tak. Także Stare Miasto i amfiteatr oczywiście też chcemy zobaczyć. To jest troszeczkę tam w drugim końcu Starego Miasta, ale niedaleko, a potem jeszcze przejedziemy się na jeden z półwyspów tutaj w Puli, gdzie podobno są ładne widoki, ładne plaże i to jest jakby <laughs> nasz jedyny plan. Jeśli czas pozwoli tego dnia, to jeszcze pojedziemy na Kamenjak, na półwysep do parku, chyba narodowego albo krajobrazowego, nie pamiętam. Ale raczej narodowego. Ale jakby to się okaże dopiero w Puli, jak będzie nam z czasem wychodzić.
Taki plan.
Do zobaczenia w Puli.
Hello. Witamy w Puli. Jak widzicie, jest to starożytne miasto z włoskimi takimi elementami widocznymi tutaj. Tu się buduje nowy Rzym. Zapraszamy do Puli. <laughs>
Trochę wieje.
Trochę ta! <laughs> Dobra, zaraz latamy dronem. <laughs> Nie no, żartuję. Prawie jak San Francisco. Oczywiście czas na pierwsze wrażenia.
Pierwszego wrażenia jeszcze nie ma, ale no może tylko coś jedno, że niepodobnie na Rovinj.
Nie ma jeszcze pierwszego wrażenia? No tak, to zdecydowanie.
Inaczej, klimat taki inny.
Ale nie spodziewaliśmy się, że będzie podobnie do Rovinj, bo to jednak inna charakterystyka miasta raczej.
E, no, może. Ale ja tak trochę myślałam, że coś może podobnego będzie, bo no, Istria.
No tak.
<laughs>
Co ty tam uciekasz? <laughs>
Bo jeszcze nie mam o co gadać.
No nie mamy co, nie mamy co gadać.
Trzeba.
Idziemy po uliczkach takich po zewnętrznej stronie Starego Miasta.
Tak naprawdę trzeba pójść i wypić kawę.
O, wypić kawę, tak. Nie sądziłem, że to będzie taki dobry pomysł.
Trochę taka hipsterska atmosfera.
Tak. Dlatego nikogo tu nie ma, bo już hipsterstwo nie jest modne.
Hipstersko włoskie. <laughs> Chciałam ci powiedzieć, że nie mów tak, ale ja myślę, że u ciebie na kanale to nie ma hipster.
Nie, myślę, że, że na moim kanale profil wiekowy widza jest znacznie starszy niż typowy hipster.
Już, już.
Co oczywiście jest okej. Nie przeszkadza mi to ani, ani.
Opowiadaj twoje wrażenia od Puli.
Z Puli, a my dopiero przyszliśmy na Stare Miasto. To tak jak ty przed chwilą. To nie, nie mam wrażeń. W sensie mm, jakiś taki kompletny miks. Nie potrafię stwierdzić, czy, czy coś do czegoś jest podobne, czy nie. Mm, nie wiem, może jak pochodzimy więcej, to, to poczuję klimat miasta, bo na razie go nie czuję tak naprawdę.
A twój?
A ja już mówiłam o swoim pierwszym wrażeniu.
Że go nie masz.
Nie, że, że, no, że co daje się odczuć, że inne miasto.
Mm.
Inne takie kompletnie, inne po atmosferze, ale jaka jeszcze? No bardzo dużo takiego włoskiego, to takie stare domy.
No troszkę.
Trochę pogooglujemy, co to jest. Ale oczywiście nie będziemy opowiadać, bo to nie historyczny kanał.
Nie. Nie. Gdzie my doszliśmy? Ale zobacz, jaki widok tam ładny jest. Ci tak zupełnie szczerze, że niezła z ciebie armata.
Hmm?
Możesz być kim chcesz, mówią w życiu. Możesz być nawet specjalistą od remontu armat. Why not? Jesteśmy tu na szczycie Puli, na takim zamczysku. Wejście oczywiście płatne, aż siedem euro za dorosłą osobę, co mnie boli, bo ja ogólnie nie lubię płatnych atrakcji.
I tak naprawdę nie lubię muzeum, ale ja lubię, dlatego my tu.
Tak. <laughs> No ale w ramach tej ceny można zwiedzić to i owo, tak jak tutaj widać. Jest też mapka, jak się poruszać, jak się nie poruszać. I w sumie to jest bardzo fajne, bo ja na razie mam jakiś problem z Pulą. Nie wiem, jak tu się poruszać, gdzie iść, gdzie nie iść, jak gdzieś dotrzeć. Jest to dla mnie jakieś takie miasto póki co niezrozumiałe. Nie, nie czuję jakby poprawnej energii, jak tu się zachowywać. Tak może być u mnie z miastami ogólnie.
Zobaczymy, co będzie na końcu.
Zobaczymy. Jeszcze przed nami tam amfiteatr ten wielki, czy tam arena, nie wiem jak oni tutaj to nazywają, więc cóż, ciąg dalszej improwizacji.
Idziemy na ludzi. Trochę wieje, ale słońce też bardzo grzeje i to można jakoś przeżyć.
A tam w oddali widok na tę wspaniałą arenę, do której ja myślę, że jednak nie wejdziemy, bo podobno jest bardzo drogo, a podobno w środku jest pusto i z zewnątrz widać to, co wewnątrz, więc nie ma sensu.
Tak?
Przynajmniej tak dużo osób twierdzi, ale zobaczymy na miejscu.
Jeden z nielicznych przyjemnych widoków na wodę w Puli z góry. No nie wiem, jakiś ten miks po prostu e, takiego portowego klimatu z takim jakimś bałaganem architektonicznym. Tu stare, tu nowe, jakoś do tej pory mnie nie przekonuje. Ale są w tym kadrze, na tym wideo osoby, którym się akurat podoba i które są lekko w cieniu. Niekoniecznie na tym kanale.
<laughs> Bardzo ładne światło wybrałeś. Yy, nie to, że podoba się, ale nie przeszkadza.
Nie.
Bo jestem trochę przyzwyczajona dla, dla takich portów typowo industrialnych, tak?
Mm.
Yy, w sensie, okej, tak jest.
Mm. Ja bardzo nie lubię takiego przemysłowego, portowego klimatu, więc jakoś nie, może dlatego nie potrafię się odnaleźć jak na razie tutaj.
<laughs>
No ale cóż, chcieliście wrażeń z Puli naszych, to macie. No, przepiękna jest Pula, naprawdę prześliczna i przeurocza. Żartowałem.
Proszę bardzo. At your own responsibility.
Jak całe życie.
Idziemy.
Jedyne muzeum, które być może z jakiegoś powodu mi się podoba i z jakiegoś powodu nikogo tu nie ma, to chyba coś futbolowego. Tak jest. Stare piłki kiedyś były, jak jeszcze nie było wielkich brandów. Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Hmm.
Jak rozumiem, jakaś wystawa związana z pulskim, istryjskim klubem Germania. To bardzo chorwacko brzmi w sumie. Bo już wtedy mieli podróbki, grali piłką, która została wyprodukowana przez firmę Adidas. A teraz zadanie dla widzów, jeśli oglądacie w tym momencie ten film, proszę napiszcie w komentarzu, czy zgadzacie się z tym stwierdzeniem, bo ja póki co niekoniecznie.
A ja zgadzam się.
Hitra. Dzień dobry, poproszę antydepresanty. Tu nic nie ma.
Proszę nie łapać.
Winda do piekła, odkryliśmy, ale już przyjeżdża, więc tego nie widać. Ja jestem zawsze zlękniony takimi tymi, nie wiem dlaczego. Zapraszamy do piekła. Znaczy gdzieś tam do dołu po prostu. Zjechaliśmy bardzo nisko, bo jest bardzo chłodno. Zjechaliśmy na tyle nisko, że chyba osiągnęliśmy poziom kanału Jestem Wolny. <laughs> Musiałem to powiedzieć. No dobrze, to jest jakaś... Ym... No to już mi się podoba bardziej, bo nie widzę portu. E, tu jest gaśnica, o tu jakby coś. Nie, to jest operatorka kamery. Ale można iść daleko, daleko, daleko. O, tam gdzieś daleko. I w sumie nawet nie wiemy, co tam będzie. E, to jest jakiś mm, kanał komunikacyjny, po prostu tunele komunikacyjne, którymi się jeździło, ale jeszcze nie wiemy czym, bo tutaj jest jakiś ten symbol kolejki jakiś, więc to pewnie takie do przemieszczania się e, po mieście kiedyś było raczej o, obiekt strategiczny niegdyś, a teraz turystyczny. Takie dziwne czasy. Spodziewałaś się, że będziesz pod wodą dzisiaj?
Nie.
<laughs> To jest pierwszy poziom atrakcji fortu, czyli jakieś garnizony, jakieś pokoje, sypialnie. I tak sobie można chodzić w dużym zimnie. Także jak przyjedziecie tu latem i wejdziecie z trzydziestu ośmiu stopni, to się zdziwicie albo zachorujecie. Właśnie wychodzimy z fortecy, która kosztowała siedem euro za łebka. I jeżeli jesteście fanami muzeów i takich innych klimatów, to czy warto, czy nie?
Ja myślę, że tak. Bo fajnie tam jakby jeszcze nie tylko e, widoki oglądać z góry, e, z tych ta, ta, z murów, mm, ale jeszcze dwa piętra e, w dół, ta, po ziemi.
O, z tej wieży na przykład. Tych podziemi.
No, fajnie. Nie wiem, e, czytać trzeba dużo.
Mm.
<laughs>
Jeżeli z kolei nie jesteście fanami muzeów, tak jak ja, to uważam, że siedem euro było tego nie warte. Chyba że chcecie popatrzeć sobie na piękny, e, przemysłowy port w Puli wokół Lazurowego Morza, to jest takie nietypowe, to wtedy warto. Ale, ale jestem rozczarowany, ale ja wiedziałem, że będę rozczarowany i to jest zupełnie normalne.
Ja, ja wiem.
Dla nas na przykład nie ma problemu odwiedzania takich miejsc. Wiem po prostu, że operatorka kamery takie miejsca lubi, więc po prostu idziemy. Na tym polega dobra i owocna współpraca pomiędzy dwojgiem ludźmi.
Mhm. Tak. Tak. A jeszcze, a jeszcze proponuję taki konkurs.
W życiu codziennym i na kanale.
E, trzeba porachować, ile razy jestem wolny <laughs> użył marudził na e, przemysłowy port.
Eee, konkurs, ko-, tak, napiszcie w komentarzu, ale ja od razu podsunę ten, <laughs> podsunę podpowiedź.
Napiszcie.
Nieskończoną ilość razy. <laughs> Po prostu nie istnieje taka liczba tam, że symbol nieskończoności wystarczy tam wstawić i wszystko będzie jasne.
Żarcie. Nie zaczynamy odcinka od żarcia. Nawet nie kończymy. W drodze do areny, do amfiteatru zgłodnieliśmy. Czyli w sumie taki stan domyślny, że jesteśmy głodni. To miejsce nazywa się Pizzeria Jupiter. Jest bardzo fajnie ocenione, bo chyba cztery i pół w Google'ach. Na dziesięć tysięcy ponad ocen. Miejsce bardzo oblegane, wielopoziomowe. Jest mnóstwo tutaj sal, mnóstwo obsługi, mnóstwo ludzi na kuchni. I ceny, przynajmniej z tego co popatrzyliśmy, na razie są dosyć takie całkiem okej. Przynajmniej się wydaje, tak?
Tak, wydaje mi się, że nawet niżej niż średnia, coś takiego.
Tak, tak, możliwe. I właściwie jeszcze można powiedzieć to, że w opiniach panuje e, takie często spotykane stwierdzenie, że duże porcje, co mi osobiście bardzo się podoba. Oczekiwanie czternaście minut. Co my tutaj mamy? Pljeskawice, ser, kurczak zawinięty w bekon. Dużo tego jest. Widać minę operatorki kamery. <laughs> Jest.
Wystarczy było to, tylko drugie już można było nie ma.
Ja ci pomogę.
No.
Nie wiem, czy pizzeria, restauracja Jupiter to najlepsza restauracja w Puli, ale wiem na pewno, że jest najlepsza póki co, bo jedyna, tak, którą zobaczyliśmy. Powiem nawet więcej. Jest to pierwsze miejsce i ogólnie pierwsza rzecz, która mi się w Puli naprawdę spodobała. Możemy zarekomendować jedzonko pyszne, duże tak. I w naprawdę przyzwoitych cenach e, za ten cały zestaw trzydzieści jeden euro?
Nie, cztery.
Nie, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery euro. Ale to wciąż jest ok, zwłaszcza, że myślę na warunki cenowe panujące na Istrii i w takim dużym turystycznie miejscu jak Pula.
Mhm, ale to wciąż jakby... Tak. Mhm.
Polecanko. Jak wyjdziecie z tej restauracji i skierujecie się od razu bezpośrednio w prawo, to w zasadzie rzut beretem przysłowiowy i jest już amfiteatr. I co? Lepsze niż Koloseum?
Zaraz zobaczymy. W środku w Koloseum mi nie spodobało się, bo ja naprawdę nie zrozumiałam, co tam dzieje się i my wtedy nie potrafiliśmy w podziemie.
No to ciekawe. No tak.
No to takie dziwne.
No tak.
No i proszę pani, no i co? Lepsze niż Koloseum czy nie?
Dla mnie tak.
Dlaczego?
Więcej przestrzeni i fajnie, że akurat nad morzem stoi.
No tak.
Podoba mi się.
No ale to jest mniejsze, w sensie skala jest zupełnie inna.
Troszkę tak, tak. No i myślę, że to nie takie stare jak Koloseum, no ale wciąż. Nie, bardzo ładnie.
No ale podoba się nam, nawet tylko z zewnątrz. Tak. Posłuchaliśmy innych opinii o, dotyczących amfiteatru w Puli i stwierdziliśmy, że nie wchodzimy do środka. Nie dlatego, że żal nam pieniędzy, chociaż zawsze lepiej wydać dziesięć euro na obiad niż na wejście do amfiteatru moim zdaniem, ale dlatego, że rzeczywiście z zewnątrz wszystko doskonale widać, tak jak i wy widzicie tutaj. Więc można obejść sobie amfiteatr i też nacieszyć się jego fajnością, bo fajny jest. O, to jest druga rzecz, która mi się podoba w Puli. Amfiteatr elegancki.
Super.
Trochę stary.
Fajny pomysł na nazwę dla koktajla. Bardzo ekscytujący. A czegoś nie ma zielonej armii, Yellow Army,
Spicy Army.
Spicy Army. W każdej restauracji to inaczej wygląda. To po prostu macchiato. A jeszcze było wielkie.
Ta, nie wzięłaś Czerwonej Armii?
Czerwonej armii? Nie wzięłam.
Nie.
<laughs> Dlaczegoś nie chcę, nie wiem. Coś mi przypomina.
Wracamy do samochodu, ale jeszcze nie jedziemy z Puli. Jeszcze tutaj ostatni spacer inną częścią Starego Miasta i przenosimy się na jeden z półwyspów poleconych przez jednego widza ostatnio, gdzie podobno są ładne plaże. Postaramy się to sprawdzić i za chwilę przekonacie się o tym sami. Czy ktoś nas nie wprowadził w błąd przypadkiem.
Plaża hawajska. Tak przynajmniej się nazywa.
Tak, tak. Nie podoba mi się, bo to bardzo dużo ludzi. Ale plażyczka fajna.
No kolor wody jest piękny.
Nie wyobrażam, co się dzieje, tu się dzieje w sezonie.
No tak.
Myślę, że trochę za mała plaża na, na ten...
No raczej resort.
E, tak.
No ładnie. No to jest już taka bardziej Chorwacja, którą lubimy, można powiedzieć.
Tak, tak.
I w sumie nietypowo, że znaleźliśmy coś takiego na Istrii. Dziękujemy widzowi, który podpowiedział to miejsce, bo to naprawdę przyjemne. No ale takie klimaty lubimy.
Ale tak naprawdę e, dlaczego u nas było takie wrażenie, że nie ma czegoś podobnego na Istrii? Bo naprawdę zachodzisz na Google Maps i widzisz tam takie jakieś szare zdjęcia, nie w słońcu e, i, i takie wrażenie, że nie ma tego błękitnego morza.
Tak. Dokładnie. No ale też to, ile ludzi tu jest, to mnie odstrasza. No i co? Jednak namówiłaś mnie na kąpiel.
Tak.
Jaka woda?
Lazurowa.
<laughs> A temperaturowa?
No, chłodna, ale ja nie mogę powiedzieć, czy wczoraj na przykład była chłodniejsza. <laughs> Myślę, że jednakowo chłodna.
No to próbuj.
Do widzenia.
I co? Lepsza? Nie? Kurczę. <laughs> Się pani wąwóz podoba?
Tak. Bardzo ładny.
I to tak naprawdę już koniec naszej wycieczki po Puli. Do Kamenjaka jednak się nie wybieramy, bo zabawiliśmy tutaj cały dzień. Jest już trochę za późno, żeby tam jechać, a mamy jeszcze sprawy do załatwienia w mieście. Ale mamy też taki zwyczaj od momentu, kiedy poznaliśmy się, to mamy taką tradycję trochę, że często oceniamy to, co nam się chce, to, co zobaczyliśmy, wymyślamy sobie ocenę w głowach w skali od zera do dziesięciu i, e, i dzielimy się tą oceną e, po prostu ze sobą, tak dla porównania doświadczeń. Więc od zera do dziesięciu Pula, jak ci się podobała?
Na siedem.
Na pięć, przynajmniej na początku z mojej strony, ale z racji tego, że potem trafiliśmy tutaj w takie piękne okolice z takimi ładnymi plażami i nawet wykąpaliśmy się, a ja popływałem dłużej niż dwadzieścia sekund, to też jest duży sukces, mam świadka. E, no to jakby ta okolica tutaj, ok, siedem, więc uśredniając ode mnie szóstka dla Puli. Tylko tyle i aż tyle i rozumiem te komentarze pod spodem, że łe, byliście w Puli, a nie byliście w takim miejscu i nie byliście w siakim, dlaczego byliście tam, a nie byliście tam? Ja to wszystko rozumiem, ale my niestety nie mamy czasu, żeby odwiedzić wszystko, co byśmy chcieli. I tym niezbyt optymistycznym akcentem żegnamy się, zachęcamy do subskrypcji kanału i odwiedzenia strony jestem wolny kropka p l, gdzie zakupicie e-booka o życiu i przeprowadzce do Chorwacji. Do zobaczenia!
Ok.